Witam Was, moi kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj pielęgnacja skóry wokół oczu i wiecie dobrze, że jest to strefa bardzo wymagająca, która jest bez tych gruczołów tłuszczowych, jest cienka, jest inna zupełnie niż skóra na twarzy i no, jasne jest, że musimy o nią dbać jeszcze bardziej niż o skórę całej twarzy bądź ciała. Ja mam skórę mieszaną, dlatego też skóra na mojej twarzy nie jest problematyczna, poza wyjątkami, że czasami się zapycha i mam problem z jakimiś tam delikatnymi niedoskonałościami i problem ze świeceniem, owszem, to jest tak, ale nie mam problemu aż tak dużych zmarszczek na twarzy i nie wiem, od czego to zależy. Może to zależy właśnie od skóry, że jest ona mieszana, może to zależy od genów. W każdym razie no nie mam aż takiego większego problemu z całą tutaj strefą tej mojej cery, ale skóra pod oczami niestety jest cieńsza u każdego i tutaj no, musimy uważać na nią jakby bardziej dbać o tę skórę. Jeżeli chodzi o nawilżenie tej strefy czy odżywienie, to musimy o tym pamiętać już od 20 roku życia. Ja no, dbałam o nią od zawsze, odkąd pamiętam, zawsze jakiś tam krem pod oczy miałam i w czasach, kiedy tych kremów nie można było dostać, no próbowałam, kupowałam gdzieś tam na bazarach, pamiętam, czy w Peweksach, te, którzy z Was, które są mniej więcej w moim wieku, to wiedzą, co to były za sklepy, tam się kupowało za dolary. I starałam się tam gdzieś tam te pieniążki odkładać, żeby jakiś tam kremik sobie kupić i długo, długo przez rok go używałam delikatnie, żeby mi starczyło na jak najdłuższy czas. Także to były ciężkie czasy. Dzisiaj mamy ogromny wybór. Dzisiaj możemy sobie kupić zarówno te kremy z niższej półki, jak i kremy droższe i nie ma z tym żadnego problemu. Ważne tylko, żebyśmy stosowały kremy właśnie przeznaczone do tej okolicy, do tej delikatnej skóry wokół oczu. I to nie tylko pod oczami, bo na kremach jest często napisane, że krem jest pod oczy. No niestety trzeba stosować zarówno pod okiem, jak i nad okiem, czyli jakby tę całą tutaj strefę pod tym okiem, tym kremem tutaj, ten krem na tę strefę położyć. Nie tylko kładziemy krem, ale również delikatnie ten krem wmasowujemy. Zresztą od pewnego czasu masuję swoją skórę. Wyczytałam, że masaż jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o wtłaczanie tych składników w te dalsze warstwy naskórka. Czyli nie tylko kładziemy ten krem i zostawiamy, ale również delikatnie go wmasowujemy. Czy to jest skóra pod oczami, czy to jest skóra, cera naszej twarzy, skóra twarzy.
W poprzednim odcinku powiedziałam Wam o oleju kokosowym. Tak, ja zmywając ten makijaż również robię sobie masaż, czyli masuję delikatnie całą twarz, łącznie ze skórą pod oczami, takimi kolistymi ruchami. Zawsze zresztą nakładam krem, czy też masuję skórę od wewnątrz do zewnątrz i znów wracam od zewnątrz do wewnątrz, czyli takie kółeczka robię naokoło, wklepuję też. Czyli tutaj ten masaż taki bądź wklepujący, bądź kolisty robię sobie pod oczami. Czyli delikatnie zmywam, staram się nie rozciągać tej skóry. Kiedyś nie przywiązywałam wagi, troszeczkę bardziej ciągnęłam, bo wiecie, to jest tak, że w młodości człowiek nie myśli, że ta skóra kiedyś się rozciągnie, myśli, że zawsze ona będzie piękna i tych zmarszczek na niej nie będzie i tak dalej, więc o tym nie myślimy. Ja już swojej córce tłumaczę, żeby dbała o cerę, żeby kupowała kremy. Wiadomo, że w wieku 20 lat tutaj możemy wklepywać sobie żel, to nie musi być taki już stricte gęsty krem. To może być taki <clears throat> produkt dostosowany do naszej skóry, ale ważne, żeby on był jakby przeznaczony do tej strefy pod oczami. Może tak, nie musi to być krem pod oczy. Jeżeli nie mamy problemu z uczuleniem, jeżeli nie mamy wrażliwej skóry pod oczami, jeżeli nic się nie dzieje, nie mamy opuchnięć od jakiegoś kremu, przypuśćmy tego, który używamy na twarz, to możemy stosować ten krem również delikatnie pod oczy. Oczywiście pamiętamy o tym, że krem wklepujemy tak jak najdalej od oka. On tak skóra sobie wpije ten krem, on pójdzie dalej, także tutaj nie musimy smarować aż pod samą powieką, bo wtedy dostaje nam się krem do oczu i rzeczywiście ten problem łzawienia, problem pieczenia, jakiś opuchnięć może się pojawić. Dlatego też zawsze jak smaruję tutaj tę strefę nad okiem bądź pod, to smaruję tutaj, gdzie mam oczodoły, czyli tutaj te kości, czyli jak najdalej od oka. Ten krem potem tam powolutku sobie do tych dalszej części oka podocznej, tutaj pod okiem dochodzi. Także w ten sposób to rozprowadzam. Ja zawsze kupowałam kremy, które były przeznaczone już jakby dla starszych osób, czyli jeżeli miałam 25 lat, to czasami zdarzało mi się, że kupowałam krem dla 30+. Jeżeli miałam 35 lat, to kupowałam krem 40+. I teraz też po 40 zdarza mi się kupić kremy i kupuję kremy dla kobiet po 50 roku życia. Nic się nie dzieje, ja myślę, że to jeszcze lepiej.
Nie patrzmy na to, ile mamy lat, patrzmy, jakie są potrzeby naszej skóry. Czyli jeżeli ta skóra jest bardzo wysuszona, potrzebuje mocnego nawilżenia, to sięgamy po kremy już dla skóry starszej od nas, bardziej dojrzałej, żeby te oczy, żeby tę strefę pod oczami odżywić, nawilżyć, żeby ona była piękna i niewysuszona. Pamiętajmy o tym, czy to jest cera sucha, czy to jest cera tłusta, czy to jest cera mieszana. Nawilżenie, nawilżenie i jeszcze raz nawilżenie i odżywienie skóry tu jest bardzo, bardzo ważne. I teraz tak, ja mam odrębne produkty pod oczy, jeżeli chodzi o tę pielęgnację dzienną i inne mam do pielęgnacji nocnej. Na noc, w tej chwili, bo to nie jest tak, że ja tego kremu, który Wam teraz pokażę, używam już od, nie wiem, 10 lat. Te kremy się zmieniają, one cały czas kończą się jedne. Ja powiem szczerze, że rzadko wracam do tych samych kremów. Naprawdę. No mam coś takiego, że za każdym razem kupuję inne, żeby po prostu wypróbować, żeby znaleźć. Ja nigdy do końca nie jestem zadowolona z tych produktów, dlatego też staram się kupować różne, żeby sprawdzić, być może inny będzie lepszy od tego poprzedniego. I jeżeli chodzi o pielęgnację dzienną, to od pewnego czasu stosuję kremy tutaj, no może będzie zdziwione, bardzo tanie, kremy z Ziai. Może tak, pierwszym z nich jest taki krem Jaśmin, z serii Jaśmin, jest 50+, czyli już jakby wyprzedziłam troszeczkę ten swój, wyprzedziłam tutaj ten swój wiek, bo jakby dla troszkę starszych kobiet, do trochę starszych kobiet ten krem jest przeznaczony niż ja mam lat, ale to nieważne. Ważne jest to, że jest to bardzo fajny krem za niewielkie pieniążki. Ziaja jaśmin w kremie przeciw zmarszczkom na oczy i na powieki, czyli pod oczy, przepraszam, i na powieki, czyli tutaj do całej tej strefy pod oczami i nad oczami, czyli całej strefy wokół oka. Co zawiera? Mikrokolagen, genisteinę, przyznam szczerze, że nie wiem, co to za składnik, kwas hialuronowy i ma taką właściwość tonująco-korygującą i jest to kremik, już Wam pokazuję. Pierwszy raz z takim kremem się spotkałam pod oczy, który ma kolor takiego jasnego podkładu. Nie wiem, czy tutaj, o. A natomiast rozsmarowując, on znika ten kolor. Nie wiem, może te właściwości tonujące delikatnie zmniejszają sińce pod oczami. Ja przyznam szczerze, wcześniej miałam większy problem z sińcami, dzisiaj mam mniejszy. Nie wiem, może to jest zasługa też tego kremu. Może to jest zasługa innego produktu pod oczy, który pokażę Wam innym razem, dlatego że dzisiaj no nie przyniosłam go ze sobą. Będę jeszcze do tego wracała. Może to jest też zasługa kremu pod oczy również z Ziai.
To jest taki krem profesjonalny, program przeciwzmarszczkowy, krem pod oczy liftingujący i to jest w tej serii profesjonalny, do profesjonalnego użycia w gabinetach kosmetycznych i ten krem poprzedni, który Wam pokazywałam, ten malutki, kupicie w Rossmannie na przykład, bo ja kupiłam go w Rossmannie za kilkanaście złotych. I to jest cała seria, jest krem na dzień, na noc i jeszcze taka emulsja. Bardzo fajne kremy, zapach niesamowity i nawilżenie, jakie one dają, to jest rzeczywiście odczuwalne. Także polecam, jeżeli no nie chcecie zbyt dużo wydawać na kremy, a chcecie mieć taki krem, który nawilży Wam tę skórę, czy pod oczami, czy twarzy, to polecam ten jaśmin. Bardzo fajne kremy, zresztą to już dobre recenzje słyszałam od innych osób. Bardzo fajny krem. I ten, który Wam pokazałam, ten drugi, to jest krem, który ma 50 ml, więc jest to duża, duża tubka. Tak jak powiedziałam, jest to krem do gabinetów kosmetycznych, ale oczywiście możecie go kupić. Kosztuje tam, nie wiem, około 20 zł. I ja go kupiłam, tego kremu nie kupicie w Rossmannie, czy tam w Hebe, czy w innych drogeriach. Ten krem kupicie jedynie na stoiskach Ziai, na przykład w galeriach tych większych. Ja na przykład kupiłam ten krem w galerii na Targówku. Gdzieś tam, te stoiska są takie, to są takie stoiska między sklepami. Zresztą wiecie, kto z Was, które często jeżdżą, czy tam lubią <laughs> odwiedzać galerie, wiedzą, jak te stoiska wyglądają, wszystkie wiecie, także tu nie muszę Wam tego, nie wiem, nie muszę tego omawiać. Także to jest bardzo dobry krem, bardzo dobry krem za niewielkie pieniądze. Z tej serii jest jeszcze maska pod oczy. Ja nie mam tej maski, ale mam zamiar sobie zakupić. Kiedyś tam też kosztuje 20 kilka złotych i też jest to duża pojemność, także te kosmetyki warto. Ja kiedyś jeszcze właśnie oddzielny film zrobię, jeżeli chodzi o kosmetyki tej firmy. Czyli to były kremy na dzień, które stosuję rano i tutaj mam jeszcze takie serum pod oczy, które kupiłam sobie rok temu, będąc w Izraelu. To jest krem, to jest, przepraszam, serum, bardzo duże też, bo to jest serum 50 ml, ale jest to serum fajne, bo to jest serum z minerałami z Morza Martwego, także to jest takie dosyć fajnie się rozprowadza, pięknie się wchłania, nie uczula, ale myślę, że to jest serum dla wszystkich, czyli dla tych młodszych kobiet, dla starszych. Nie ma tutaj przedziału wiekowego, także z powodzeniem mogą go stosować kobiety młode i takie wspomagające nawilżenie naszej skóry. Ja pod spodem, pod filmem napiszę Wam dokładnie, jak to serum się nazywa. Jest to seria Helth and Beauty Dead Sea Minerals Anti-Aging.
Anti-aging serum i jest to serum do wszystkich typów skóry, bez parabenów. Bardzo fajne. Jest to duże serum, a termin ważności, słuchajcie, jest rok od momentu otwarcia, więc ja w tej chwili już stosuję go na całą buzię rano, do południa, czyli ta pielęgnacja ranna. Oprócz okolic oczu smaruję nim całą twarz, żeby szybciej to zużyć. Nie chcę, żeby mi się zmarnowało, bo fajnie też rozprowadza się na całej buzi. Kiedy mam większe zasinienia, bądź, no czy może zasinienia, bądź jakieś worki, to staram się, różnie czasami się czujemy, różnie wyglądamy, jak wstajemy, nie zawsze jest to takie, wiecie, wszystko pięknie, czasami po jakiejś tam nieprzespanej nocy coś tam się z tymi oczami dzieje, to posiłkuję się tutaj takim produktem bardzo tanim z Flosleku, tylko że nie każdym. Ja na przykład kupiłam sobie taki z zieloną herbatą bodajże, bądź z babką lancetowatą i tego nie mogłam używać, piekły mnie nim oczy, jakoś nie trafiłam w ten produkt. Natomiast ten jest bardzo fajny. Jest to produkt właśnie z arniką. Arnika, to jak wiemy, pomaga przy zasinieniach, sińcach jakichś większych, także tutaj jest to taki żel na sińce i obrzmienia pod oczami, bardzo fajny, możecie sobie go wypróbować. Jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną, w tej chwili po zmyciu buzi stosuję krem na noc z Dermiki. Jest to taki krem Renovelle. Krem Renovelle z tej serii jest również krem na dzień i krem na noc. Ja akurat tamtych kremów nie mam, nie miałam, więc nie wiem, jak one się zachowują. Natomiast ten jest bardzo fajny, fajnie nawilża, nie uczula też, nic tam złego się z moimi oczami nie dzieje. I krem ma za zadanie zrewitalizować naszą skórę pod oczami. Nawilża, może troszeczkę tam, nie wiem, ta rewitalizacja pod tymi oczami jest, no ale wiecie, to też nie jest tak, że one nam, te kremy, zlikwidują te zmarszczki. One mogą pomóc w jakimś takim wolniejszym starzeniu się tej skóry, ale na pewno nie jest to taki efekt, że za chwilę te zmarszczki nam znikną, tego od kremów nie oczekujmy. Tutaj ważne jest również dla mnie, dodatkowa pielęgnacja, bo ten krem kremem, ale ja staram się zawsze jeszcze coś tam na te oczy nałożyć. Jeżeli widzę, że ona jest przesuszona, to nakładam sobie taki krem Bepanthen. Jest to krem dla dzieci, dla noworodków, bez żadnych składników, bez konserwantów, bez parabenów. Jest to wspaniała maść. Ja tę maść wyczaiłam od Alusi, z kanału Alusia 73.
Dealunia, przepraszam. Dealunia, tutaj się pomyliłam, wybacz mi, Alu. I ona właśnie tę maść polecała i ja rzeczywiście zastosowałam ją w momencie, kiedy ta skóra była mocniej przesuszona i naprawdę wspaniale regeneruje, nic się nie dzieje, nie uczula, nie szczypie. Można śmiało smarować pod oczy. To jest rewelacyjna maść, naprawdę, jeżeli chodzi o tę skórę pod oczami. A drugą, o której przeczytałam w internecie, jest to maść Vita Post, taka maść z witaminą A. I jest to maść, słuchajcie, właściwie do oczu taka łagodząca jakieś zaczerwienienia, pieczenie skóry pod oczami, spojówek, więc można ją kłaść dosłownie w oko, czyli na spojówkę i nic się nie stanie, bo to jest maść bez konserwantów i jest to maść, którą też króciutko, bo przez okres 6 miesięcy możemy jej używać, ja już troszeczkę dłużej ją mam, ale do czego ja jej używam? Też smaruję sobie skórę pod oczami, bo jest to czysty retinol. Witamina A to jest nic innego jak retinol. Więc ja też wspomagam się tutaj tą maścią, smaruję sobie skórę pod oczami i no, mam nadzieję, <laughs> że będzie też wspomagała jakby tę pielęgnację, że będzie ta skóra wyglądała lepiej. No oczywiście to nie wszystko. Tutaj też nie jestem w stanie w dzisiejszym odcinku powiedzieć Wam o całej pielęgnacji. Ja używam też płatków pod oczy, na przykład takie płatki, to są bardzo tanie płatki z Biedronki. Ja o produktach z Biedronki jeszcze Wam wspomnę oddzielnie. To są takie płatki dwa w opakowaniu: kolagen, kwas hialuronowy, alantoina, płatki żelowe. Płatki żelowe znacie, drugie to są Exclusive na przykład. Takie przykładowe Wam podaję z Rossmanna. Też bardzo dobre płatki ze złotem, hydrożelowe płatki pod oczy. Także posiłkuję się również maseczkami, płatkami. To też nie jest cała pielęgnacja, bo niestety musimy o tym pamiętać. Ja wiem, że to jest uciążliwe <laughs> może dla niektórych, powiecie, że to jest taka zabawa, nie mamy na to czasu, ale ten czas zawsze trzeba znaleźć. Ja smaruję sobie czasami, kładę maseczkę wtedy, kiedy coś robię, niekoniecznie się kładę. Ja nie lubię takiego leżenia typowego, dlatego może nie bardzo lubię chodzić do kosmetyczek. Ja wolę sobie sama nałożyć maskę i ja z nią chodzę. Ja wiem, że może troszeczkę się ta skóra rozciąga, ale ja niestety lubię w tym czasie, kiedy coś tam na ten twarz kładę, coś robić, także nie przeszkadza mi to w niczym, a w sumie w tym czasie mogę też pielęgnować swoją twarz. I to wszystko, moje drogie, w tym odcinku. Znów jest długi. <laughs> Chciałam, aby był krótszy, ale niestety nie wyszło. Nie wiem, czy Wam się podobało. Jeżeli się podobało, to poproszę Was o łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał. Będę się starała w kolejnych odcinkach tutaj przedstawiać Wam dalsze, będę się starała pokazywać Wam w kolejnych odcinkach, jak ja pielęgnuję swoją skórę i co robię żeby była jak najdłużej młoda. Dziękuję Wam bardzo.